Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Michał Ravik. Chciałem nagrać This War of Mine. Myślę sobie, a wezmę, odpalę, słuchajcie, weźmiemy, machniemy jakiś e, kolejny scenariusz, prawda? E, tak myślę, robot czy złodziej jeszcze raz? A, pójdźmy robotem, będzie coś innego. Chciałem nagrać kolejny scenariusz i się na mnie fochnął. Rywale mają dziesięć procent więcej zdrowia, wszystkie są ulepszone. A i to znowu to samo, co? Jakby wszyscy ten sam, ten sam scenariusz mają w czwartym? Tutaj? Ryba. W każdym razie, kurde, wziąłem się za odpalanie, e, za odpalanie tutaj e, tych e, e, This War of Mine i mi się wysrał pięć razy z rzędu, nie wiem od czego to kurde zależy, no ale cyk, sześć, o. O, no próbujmy, o, cudownie. Okej, dobra. No i tak to się kurde, słuchajcie, żyje na tej wsi, no tak się żyje na tej wsi. Teraz zrobimy sobie podejście tutaj robocikiem. Eee, szósteczka, wspaniale, że to jest max pięć w ogóle, to ta, tak ktoś to obliczył, że to jest ideolo, naprawdę. Eee, no, także tego, cyk, o jedyneczka, pięknie, co to jest? Jackpot gwarantowany. To nice. Szczęśliwy strzał zadaje obrażenia, tu mamy regenerację, a jeszcze jeden rzut. Ja myślę, że zadamy obrażenia. I teraz dzięki temu zrobimy tak i będzie wspaniale, proszę bardzo. I mamy sobie wygraną, cyk, pięknie, piękne rzeczy, tutaj nikt nam nie zaprzeczy, mamy jakieś odnawianie zdrowia, i mamy jakiś gorący łeb, prawda, gorący łeb się ma mordo, podatność na lód. No, no, no nie, lodu nie mamy, jeden, no, trzy. A, bo to jest minimum trzy. A idź pan w ciul. No właśnie, okej, dobra, o rzecz. Okej, w porządeczku, tutaj pięknie, o, za cztery dostaniemy na mordę, dobrze, że mamy, o, wspaniale, to jeszcze raz, co jest, co? Walnijmy tak, jest git, tutaj dwa, no za dwa to sobie co najwyżej mogę y, uleczyć, ło, ale mamy jackpot, piękne rzeczy, cyk, cyk, o kurde, mogłem wziąć, no nic, dobra. Już mogłem go dojechać, ale że i tak levelujemy teraz, to nie ma jakiejś tam wielkiej tragedii, nie ma jakiejś wie... Fuck. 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 No i nic, dobra, zamyśliłem się. Zamyśliłem się, to nic. Bierzemy...
Zróbmy po prostu tak, bez kombinowania. Dobrze, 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 już jest ok. Jest ok, mamy level up i mamy dwa dodatkowego C P U. I level drugi, mamy zdrówko, mamy dryjadę, idźmy na dryjadę. O tamtą babeczkę, kurde, alchemiczkę, czy jak ona tam będzie, trzeba szybko dojechać. W sumie dawno się nie przeklikiwałem przez tego Dicey Dungeons. Troszkę minęło, prawda? Lecimy sobie, cyk, teraz bierzemy tak, jackpocik, piękny, szczęśliwy strzał, jak żeby inaczej, cyk, cyk i wszyscy happy prawie. No. A to o Jezu, jaka hamowa. Jeszcze mi trutkę zarzuca. Ej, ta, eee, tak to ja się nie bawię, słuchajcie. Dobrze, i teraz tak. Teraz jakby mordę strzelił, potrzebuję tego. I teraz potrzebuję tak, szczęśliwy strzał. Z szóstką nic nie zrobię, zrobimy w ten sposób. Cudownie, cudownie, cudownie. Jest prawie dobrze, słuchajcie. Prawie, prawie. I za jeden tutaj znowu mi nawali. O Jezu, jak dostanę po ryju. Tragedia. Ej, piękne rzeczy. Zabiję, zabiję, więc tu wezmę sobie regena, a tu wezmę tak i elo. Ej, piękne rzeczy, tak w sumie to... Tak w sumie to tak weszło, tak wiecie, tak kurde, jak w masełko. Zrobimy tak, no w sumie to też mogę wziąć, no bo to na alchemiczkę to kurde felek, ona z tym niedźwiedziem i w ogóle to nie, to, to nie jest, to, to nie jest mądre tutaj, yy, prawda, a, żeby tutaj z nią jakoś walczyć. Zróbmy tak, nie wyjdzie dwa, nie, nie wyjdzie. To nic. To nic. Yy, dobrze, ona tak sobie powolutku, powolutku ją trzeba po prostu szybko ten, yy, szybko ją trzeba spróbować ubić. Jeden. Wspaniale. Wspaniale. Wspaniale, serio. Dobra, i teraz się robi trochę krucho przy dupie. I czyli ja będę miał z tego idealne trzy. Zagramy tak. Zagramy tak. Z tej idealnej trójki to ja wezmę sobie heala. A tu wezmę po prostu pięć damage'u na ryj. I guess. Tak mnie się wydaje, dobrze. Ona mi tutaj zarzuci na mordę trutkę, potem o Jezu, o Jezu. I ona ma, kurde, przemianę w niedźwiedzia o krok. Ona mnie dojedzie. Okej, jest jackpot, wszystkie są podpalone. Czy ja jestem w stanie... pięć, tu mogę za trzy ją machnąć, to będzie osiem, będzie mi brakowało sześciu.
Nie jestem w stanie. No ale dobra, próbujmy. Cyk. Nie, ale nie mogę nic więcej zrobić, bo dostanę... Dobra, spróbujmy tak. Najwyżej jeszcze raz pójdziemy, bo ona teraz przemieni się w niedźwiedzia, ale czy ona może coś zrobi? O kuźwa, może. Au. Auć. Ja wiedziałem, ja wiedziałem, już jak ja, jak ja tylko zobaczyłem tego, tą alchemiczkę, to ja wiedziałem, że to będzie słabe. To nic. To nic, e, to nic, mordeczki, e, lecimy, lecimy z koksem, lecimy na magika. Chociaż nie lubię magika ulepszonego, no ale to nic, robimy trójeczka, piękna trójeczka. No jeszcze mogę kliknąć, piąteczka, cyk, cyk i elo. W sumie to nie wiem, po co klikałem. Dla jackpota ewentualnego w sumie, to już wiem. Jest gicik, prawie jest gicik, mamy gwarantowanego jackpota, robimy czwóreczka. I w dupę jeża mogłem nie klikać, to nic, mogłem go zabić od razu. Ale się oberwało, dobrze, on ma luz, luz, patrzcie, cyk. Sru. Sru, dziękuję. Dziękuję, tak to się robi na dzikim zachodzie, proszę bardzo, nakopaliśmy do dupy e, magikowi, nakopaliśmy mu do dupy. E, Dobrze, wartość kostki minus jeden, to w sumie do tego robota jest całkiem, całkiem do tego jego skilla, tego gównianego. E, dobrze. Zrobimy teraz tak i piąteczkę walniemy tutaj, teraz rzucimy autorzut. E, szczęśliwy strzał of course, a te dwie kostki są mi e, do niczego niepotrzebne. Okej, on tutaj nam spróbuje zadać całe dziesięć obrażeń, ale my go tutaj zaraz, kurde, patrzcie, patrzcie państwo, zaraz my go poskładamy, proszę, jak pięknie. Piękne rzeczy, e, nikt, prawda, temu nie zaprzeczy, iż piękne rzeczy to są. Lecimy na poziom drugi, C P U jedenaście, tu mamy, aha, tu mamy mimika, tu mamy stereogłowego. Yy, nie wiem, co jest lepsze, bo i tak, i tak dojdziemy do tego i tak, więc może... Na pewno nie czarodziej. No to może byśmy tak, no to może na mimika, no myślałem, że to skrzynia, więc powiedzmy, że oho, ho, ale się nabrałem, ho, ho, ho. Takie tam, wiecie, śmieszki. Dobra, to mogę jeszcze kliknąć, piąteczka, piękne rzeczy, cyk, robimy tak. Nic to nie dało, tu jackpota mieć też nie będziemy, to nic. To nic, on tutaj niech tam próbuje, prawda, o to jest najgorsze, że za każdym razem cztery damage będzie tutaj nam yy, wbijał. Dobra, szósteczka, jaka piękna, robimy tak, piąteczka, czwóreczka i... Nie, niestety. Niestety nie jackpot. Wow, on za każdym razem ma co innego? Ale jaja, to o tym nie wiedziałem, słuchajcie. E, to możemy umieścić tu kostkę, why not? Szósteczka, jaka piękna, proszę bardzo. I tu zrobimy sobie autorzucik. Pierdzielniemy tak i możemy jeszcze walnąć za pięć. I się uleczyć, ale nie, walnimy za pięć, jest gicik. Oby miał jakiś beznadzieję.
Okej, dobra. Może być. Ja bym powiedział, żebym miał beznadziejny skill. No niestety miał taki całkiem, całkiem, ale to nic. Dobra, lecimy sobie tutaj po zdrówko, krówko, lecimy sobie tutaj, zejdziemy sobie do sklepu, bo dlaczego by nie? Co my tutaj mamy? Mamy trzy złota, możemy kupić tarczę, albo kryształ leczący, albo piłkę do żonglowania. Kupmy sobie tarczę, why not? Dobra, idźmy sobie na starego głowego, bo, bo se możemy. Se możemy, to se pójdziemy. Dzień dobry, witam serdecznie. Podatny na porażenie. Nie mamy nic takiego. Trzy. Trzy jest spoko. Cztery. Cztery też jest spoko. I pięć nie jest spoko. Dobra, w porządeczku. Tutaj max pięć, max pięć. Wspaniale, bo to znaczy, że nie skorzystasz z tego skilla. Jakże się cieszę. Yy, dwa, jeden. Wspaniałe rzeczy tu się dzieją, słuchajcie. Naprawdę pięk-, piękne rzeczy. Dobrze, jeden. Także tego. Także tego, to nic, to nic. Yy, Okej. Niestety osłabi nam dwa. Chami prostak. Ale mamy gwarantowanego jackpota. Maksymalnie trzy. Wspaniale, jakże się cieszę. Możemy jeszcze rzucić raz. I tutaj już może użyjmy lepiej. E, tu mamy dwójeczkę na przykład. Jest ok. Tu też jest dwójeczka. Dobrze, to zrobimy tak. To walniemy autorzut. Pięknie. Myślę, że lecimy na szczęśliwy strzał i tyle. Okej, mamy tarczy trzy, więc nie jest, nie jest tak, nie ma jeszcze takiej tragedii. Ale i tak nie jest dobrze. E, okidoki, robimy tak. Mamy tutaj trójeczkę. Jeszcze możemy sobie tak i to już jest niebezpieczne, więc zrobimy w ten sposób. W ten sposób. No właśnie. I oby teraz nie miał... Nie ma tak w zasadzie co z nami zrobić. Dobra, szanse są, ale niewielkie. Cyk, trzy. Tum, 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 tum. Dobrze, mogę odjąć i mogę wtedy nieparzystą tu walnąć. Tak zróbmy, co by jakąś tarczę mieć. Jackpot! O Jezu, jak dobrze. Okej, weszło. Weszło wspaniale, jest level up i mamy full H P, zadaj obrażenia i zadaj obrażenia podwójne przy jackpocie.
To jest też niewrażliwe na błędy, to będzie lepsze, tak myślę. I idziemy na czarodzieja, tego ziutka też nie lubię, ale nie ma tragedii w sumie. Najgorszy na błaźnie jest, jak od niego bierzemy te de damage wszelkie. Dobrze, robimy tak, of course, znowu mamy trójeczkę, więc robimy tak, tutaj jedyneczkę, to robimy tak i piąteczkę, to lecimy tak. Piękny jest ten, niewrażliwość na błędy jest cudowna, naprawdę. Tam zamraża kostki, tam, panie. Zamrażanie kostek. Czy wszystkie będą takie? A, i on będzie miał teraz sobie te. No dobra, w porządku. Ale jak dam autorzut, to będzie szóstka, czy nie? O Boże, ale mam achievementa. Te, ten ones in a row. O kuźwa, bajera. No dobrze, w, porz- w porządku, no. No tak, bo jest napisane nawet zamrożone wszystkie. No to lecimy tak, lecimy tak, mamy dwanaście. No kuźwa, to jest od zarąbania. No i oczywiście szczęśliwy strzał, no i that's it. E, także tego, przez dwanaście tarczy to on się nie przebije, tylko cholera znowu mnie zamrozi, no. Za jakie grzechy? Wspaniale, jackpot, cyk, cyk, cyk i, i cyk. Elo. Tarczy, dziewiętnaście tarczy, kuźwa, za to też powinien być achievement, mordo. Jakiś unik, e, tam unik. Panie, unik. Unik. Nie wiesz, co to jest unik, ziomek. Szósteczka, jak pięknie. E, ale dobrze by było w sumie, o właśnie, to zrobimy tak i teraz szósteczkę, cyk. No i piękne rzeczy, proszę bardzo. I mamy win. E, mamy win piękny, mamy też skrzyneczkę, e, parzysta, zadaj obrażenia i to nawet chyba nam się mie... nie mieści. To jest minimum trzy, a to jest tyle, że to jest na parzystych. A, ale to jest tylko raz, a to można kilka razy. No to, to już tak kurde kusi, słuchajcie. Dobra, ja bym tego nie brał. Na razie. Oj, sorry, muszę sobie ziewnąć. Można iść na łobuza, można iść na pianka. Pianek nam wzmocni. Dobra, idźmy na pianka. Idźmy sobie na pianka, dobrze. Elo, już od razu szóstka, jakie piękne rzeczy. A tam dalej mamy piątkę, ale jest to mocno niebezpieczne. Zróbmy tak i po prostu walnijmy tak. No kurde, i czwórkę, ej, jaki ten. Ależ, dobra, no i szczęśliwy strzał, why not? Pięknie, czternaście H P w jednej turze, coś pięknego. Coś pięknego, leciem z koksem, słuchajcie, szósteczka. Szósteczka, no to jest tak całkiem sporo, rzekłbym. Dobra, zrobimy tak, tak i piąteczka, jakie piękne rzeczy, lecimy w ten sposób i lecimy w ten sposób. Został jeden H P.
Pięknie, szkoda, że mi znowu tutaj troszkę do dupy nakopie. Do tego zamrozi dwie kostki. To nic. Robimy w ten sposób i jest po gościu. Pięknie, dobrze. Dobrze, i teraz w zasadzie pójdziemy na łobuza i będziemy mieli level up. Czy pole siłowe się zmniejszy? Nie. Wszystko jest bardzo ciekawe, tak szczerze. Ale nie wiem, czy nie chciałbym tego. I chyba tak bym chciał. Dobrze, więc lecimy sobie na łobuza. Panie łobuzie, kurde, mógłbym wziąć jeszcze jabłuszko, ale to nic. To nic, powinno być w miarę w porządku. Tu mogę jeszcze zagrać, tu mam trójeczkę, tu mam czwóreczkę. Zróbmy w ten sposób. Czwóreczkę możemy machnąć i możemy rzucić autorzut. Teraz będziemy mieli szczęśliwy strzał, natomiast dalej będzie tak i będzie ok. szesnaście damage'u w pierwszej turze. O Boże, jak on dużo bije. No chyba ci gościu gorzej, seriously? Co ja mam z nim zrobić teraz? Dobra, trójka i dwójka jest ok. Zaraz tak, mogę mu albo pierdaknąć. Nie, ja tutaj wezmę, tutaj wezmę ten. Walnijmy go za dwa. Tu wezmę na pewno tarczę. Może regenerację? Jakie on ma skille? Nie, on tak czy inaczej mnie dojedzie, jak będzie chciał. Bierzemy tak i tyle. Będzie chciał, to i tak ma tyle damage, żeby mnie dojechać i tak. No i ma. Wyzwanie ukończone, wyrzuć dziesięć jedynek z rzędu. Zobaczmy, zbierz. Yeti, co lubisz? Prawie nic. Czego nie lubisz? Prawie wszystkiego. Najlepszy utwór do karaoke? Szczerze mówiąc, karaoke jest do chrzanu. Jak chcesz się zbłaźnić, rób to u siebie w domu. Dlaczego wszedłeś do lochów? Jak tu przyszedłem, było tu znacznie ciekawiej, ale teraz chyba wpuszczają tu każdego. O, jaki chami prostak. Dobrze, moi mili państwo, ja nie robię trzeciego podejścia. Wyrzuciliśmy dziesięć jedynek w jednej turze, więc uważam, że, że coś udało się osiągnąć. Tymczasem, no... Tymczasem, kuźwa, ja będę kończył. Ten czwarty rozdział to jest jakiś, jakieś, kurde, prześladowanko niezłe, muszę przyznać. Nasze tutaj już próbowaliśmy kilka razy. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie w jakimś następnym, przy, przy następnym podejściu. Tymczasem dziękuję pięknie, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. Cześć.